Że jak mam 1800 filmów na kanale YouTube, to to jest mój najgorszy film z orki. To jest najgorsza orka w moim wykonaniu, ze ścinaczami. Witajcie. Dzisiaj robimy orkę perzu, 2 hektary. Pług mamy nasmarowany, ciągnik zatankowany i jedziemy orać. Zobaczymy, jak wyjdzie orka perzu na ścinaczach. Jak będzie dużo na wierzchu rzeczy niepotrzebnych.
Idziemy zobaczyć, jak to orze. Tu widzicie, mam pod górkę. Lecimy na 22 cm cały czas. Tutaj miałem balon przyczepiony, żeby gołębie odstraszało, jak był tutaj groch. I zobaczcie, tutaj mam pod górkę. Prędkość pługa mi spada, bo Ferguson ma poślizg i tu mi nie dorzuca. Tu jak jadę z górki, to już jest lepiej. Widzicie, nie? Tu znowu nie dorzuca. Tu dorzuca. Tu nie dorzuca, dorzuca i tak w koło. No ale nawet widzicie, że orka na ścinaczach to jest porażka. Nawet jak prędkość spada do 5 na godzinę z przedpuszkami, bo jak wiecie, ścinacze muszą mieć prędkość, powiedzmy 8 na godzinę cały czas, konstant, bo wtedy źle ścinają i się, wiecie, zawiesza, blokuje. Musi mieć speed 8, nawet 10, co jest niezalecane. Ale one wtedy dopiero działają, bo przy 5 na godzinę 4 to one się zapychają. A przedpłużek może pracować przy 5 na godzinę. I jak zobaczycie ten film, jak oraliśmy Kvernelandem z przedpuszkami, to była w ogóle inna orka. Ale po prostu ja wam chcę pokazać, jak ten Overum ora na ścinaczach, a za rok wpadniemy tutaj z przedpuszkami, z krojami nożywymi i na pewno będzie pięknie. Będzie wszystko przykryte jak Kvernelandem, a może jak diamantem. Widzicie, jak to wygląda to? Po prostu ścinacze to jest strata paliwa dla mnie. Jeżeli już jedziesz, to załóż te przedpuszki i będziesz miał ten cały syf ładnie na dole zrzucony. Mimo nawet jak oracie ze ścinaczami i wam ładnie odrzuca, to musicie wiedzieć, że to jest odrzucone za wysoko. Przedpłużek zrzuca to na samo dno, a ścinacz lekko tylko przykrywa. No i chwasty kiełkują. Taka jest moja opowieść. Jak możecie, orajcie na przedpuszkach. Zobaczcie, co to jest. Perzu jest dużo tutaj, ale fajnie, że jest takie zaperzone pole. To pokażę wam, jak on robi robotę. Jak to wygląda. Nie było tutaj kultywatorowane przed orką ani nic. A za rok zrobimy tą samą historię tutaj.
Bo perz na pewno będzie, bo ja mam w ekologii to. Za rok założymy mu przedpuszki i kroje tarczowe. Nie wiem, czy on go podniesie w ogóle, ten zestaw, bo to dodatkowa waga masakryczna. Ścinacze odejdą, ale przedpuszki dojdą i kroje. Spróbujemy może na początku cały zestaw mu założyć. Jak Ferguson nie podniesie, no to zrzucimy mu kroje tarczowe i polecimy na samych przedpuszkach. Ja lecę dalej, bo trzeba będzie to później zabronować albo jakimś agregacikiem przedsiewnym, zobaczymy. 180 wending, czyli jedziemy w koło, nie cofamy.
Zaraz kończę te pole, został mi tu kawałek i ten poprzeczniak. I powiem wam, że jak mam 1800 filmów na kanale YouTube, to to jest mój najgorszy film z orki. To jest najgorsza orka w moim wykonaniu, ze ścinaczami. Zobaczcie, pierwsza nie dorzucała, ponieważ ten pług ma odkładnicę do orki na 30 cm plus ścinacz, a ja lecę na 22 i te ścinacze nie są w stanie tego ściąć. Mimo to nawet jakby ścięły, to i tak nie rzucą perzu na dół. Zobaczcie, co to jest, przecież to jest tragedia. No ale chciałem pokazać wam taki film. I nawet jak ścinacze dobrze będą brać, to i tak nie rzucą na dół chwastów, tak jak to robi przedpłużek. Jeżeli będzie się zawieszał wam, przedpłużki będą się zawieszać, będzie się blokowało, no to trzeba użyć krojów nożowych, przepraszam, tarczowych, bo nożowe też będą wam się zapychały. Kroje tarczowe, jeszcze jakby się kroje tarczowe pchały, to trzeba też zastosować karbowane kroje tarczowe. Ja kończę tą zabawę dzisiaj i mam nadzieję, że taki odcinek wam się podobał z orki na ścinaczach. Tragedia, nie? Każdy pług powinien mieć przedpuszki, bo inaczej nie spełni swojego zadania w 100%. Wiem, że wielu z was nie orze takiego czegoś, tylko robi uprawki, żeby sąsiedzi nie widzieli, że jest zielono, nie? Także tak to wygląda na tym odcinku.